Tracy, baby, you called?
Yeah, look, Dad, we're worried.
I'm worried too. I really want to see you.
Well, I don't want to see you. You need help. Like, serious, serious help. And if you don't get it, you're gonna be killed.
Tracy, I love you. But you don't know what the fuck you're talking about.
I tried, Daddy. That's all I could do.
Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Tu Elizabethiron i zapraszam was, o Jezu, na kraksę, haha. Nie no, na kolejny odcinek z GTA 5. Jechałam sobie do zadania, no tam już mi ile razy dupę <laughs> truła, jak to się mówi. Dzwoniła, więc stwierdziłam, że no dobra, odbiorę, no. Żeby nie było. No i już będziemy mieć... Zabrzmiało to jak jakieś, jakbym mówiła do dziecka, no. No i jestem. Co tam trzeba zrobić? MZ. Hello? Ktoś tu mieszka? Aha, nie wszyscy, tylko zbieramy się wszyscy.
What is this?
It's a thing. You said you wanted work. This is work.
Uh-huh. And who's the guy?
You'll see.
Yes?
Hi.
<laughs> Oh. Hello.
We're looking for Mr. Madrazo.
Patricia, for fuck's sake, just let him in.
Right this way, gentlemen.
<laughs>
Patricia, get us something to drink, would you? Quickly! Hey, good to see you again, Michael. <laughs>
Likewise. This is my friend Trevor.
Sit down. Sit, sit, sit. So what did you tell him about me, about Martin Madrazo?
Martine's an old friend of mine, Trevor.
Nic.
The truth.
Martin is a terrifying psychopath who tried to kill me.
Exactly. Some people, they no longer fear me as much as they used to. People who were close to me. My cousin, you met him, Michael. Well, apparently, he's thinking about testifying against me.
So I have him killed.
I'm going to. By you.
Our debt was settled.
This is a favor. For a friend. But does friendship mean nothing these days?
Hello? What's the deal?
This is him. Javier. He's flying off to Liberty City this afternoon.
O Jezu.
And he's taking some files of mine. Innocent files that I need back. There's a gun set up in the hills. I have a man watching at the airport. We'll let you know, and when he flies by, shoot him down and get the files back.
A man, what's a pay? Huh?
Trevor, come on.
You still want a drink?
Not now! Pendeja!
<laughs> Spóźniłaś się, kurde, z drinkami.
¿Qué no ves que estoy hablando con una
All right, you grab a vehicle, something versatile.
Za późno. Eliska nie powinna pić.
I'll handle the gun.
All right.
Obserwatorium. No okej. Ty jedziesz swoim, ja sobie jedę swoim gratem. Gdzie on w ogóle stoi tu?
Hey, and let's stay in touch on the headsets.
No jedź. Ha, ha, będę szybsza, pierwsza. Znaczy to nie wyścigi, on jedzie gdzie indziej, no nie. Trevor, a my jedziemy obserwatorium. Chyba. Chyba. Nie mam pojęcia. Ojojojojojojoj, ale żem się wyhamowała. Dobrze, zobaczymy, co dziś ciekawego majstruje, tak. Myślę, wydaje mi się, że bardzo, ale to bardzo rzadko zdarza się, że...
Mike, you there? I got some poor bastard's dirt bike.
Yeah, okay, well, I ain't at the observatory yet. Start heading that way.
By the way, I know why you took me there, to that guy's house. Understood.
Understood what? That he's a terrifying psycho and that you might have that in common?
<laughs> No.
What is it? We gotta work for him.
We don't gotta work for anyone, but I read you, man, loud and clear.
What are you talking about?
Ty?
All that Aztec stuff, those weird little artifacts.
What?
The little fertility statues, whatever. The guy has trouble getting it up. We'll clear 2-3 million on those, easy. Perverts will pay anything for hope.
Aha.
We weren't casing the joint.
We didn't agree to a fee for this job, so what's it all about?
Okay, the guy lives well. That don't mean we're robbing him, but it does mean he's got money to pay people who help him. When the time comes, he'll do the right thing. If he don't, please, let me handle it.
You don't get a wife like that without being rich and an asshole, right?
The fuck?
O Boże. No więc zobaczymy, co dzisiaj zmajstrujemy. Tak jak mówię, ostatnio ten, nie wydaje mi się, że jakoś trudne te misje są, żebym się kuła, wiecie, po milion razy i zaczynała. Nie sądzę. Znaczy raz na jakiś czas się zdarzy coś tam, ten. Ale tak to spoko.
Jej, za niedługo Diablo, Aliska będzie w Diablo 4 grać. Aż będzie dobrze jej. <laughs> No tak, no wszystkie postacie muszę sobie zrobić. No nie ma bata i w trójce miałam to samo. Nie ma. Nie ma. A nie czekaj, bo muszę zaparkować ładnie. Powiedzmy. Nie ma. W trójce miałam wszystkie postacie zrobione, chociaż nie wszystkie mi się podobały, tak szczerze. Ale miałam zrobione.
All right, I see the van with the gun in it. You nearby?
Not far out. Shoot the plane down and I'll be ready.
A? Myślałam, że... Niech ci będzie. Gro.
T, if you could see this gun, it might convince you Martin Madrazo ain't someone to be messing with.
Okej.
The fancier the gun, the bigger the pussy who owns it.
No.
Now take down the jet.
Gdzie on jest? To jest on?
I got her. Southwest of the city. That'll go down next time.
Wydaje mi się, że mam trafić w okienko.
Give me a second.
No. Okienko mam trafić. Dziękuję! Dziękuję, w okienka to ja umiem grać. O kurde! Prawie.
Ah, shit!
Ej, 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 ej! Ej, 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 ej. Okienka to...
Plane's coming down. You on it?
O Jezu, i obserwatorium zepsute. No gdzie ja mam jechać? Podążaj za...
We're plugged into the air traffic control channel. Keep me updated.
Ciekawe, czy się nie wyglebie gdzieś po drodze.
Okie dokie!
Aliska się wyglebie zaraz. Będzie jeps, kurde, drzewo. Dzień dobry.
You think I can clear two lanes of traffic?
Jej! Spoko, spoko, widzę, widzę.
This is flight November 9er Charlie Echo. Our engine number 2 is blown. Roger, November 9 Charlie Echo, fly heading 240. Say your souls on board.
I w słup. <laughs> Haha. Jeps, jeps.
Pilot's fighting it, but he's going down.
O.
Good. Stay On him. We need the files.
Flight November 9 Charlie Echo. Say you're solo on board?
Oj, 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 a jakby mnie tak teraz ta tirówka, powiedzmy, stukła, to by było o biednie.
Engine 2 totally lost. All hydraulics lost. All hydraulic systems are gone.
Panie, zaraz pan klęknie, znaczy położy się tym samolotem.
Roger, November 9 Charlie Echo. Where are you putting it down? We're not gonna make the runway. Gonna have to ditch the son of a bitch and hope for the best.
Dobra jest, nie jest źle. O kuźwa, o kuźwa, o właśnie, dzień dobry. <laughs> Wstawaj, ja wiem, że bolało i tak dalej. I ten. Ale wow. Nie spodziewałam się, ale spoko, możemy jechać za oparami, znaczy za dymem. To nie są opary, dym.
Where are you putting it down? Can you make the Alamo Sea airfield? Can't pull it round.
Widzę.
Gonna have to put it down in a field somewhere.
Widzę. Jest dobrze. <laughs> Nie skupię. No nie, no musiało się tak kurde skończyć. No to ja potrafię. Dziękuję. Teraz krzaczki zaś mnie wykrzaczą. Dobra, jest. Próbuję wylądować, chociaż słyszę ciuch, ciuch, zaraz.
What are you doing out there? We still got him?
I'm on him! He's past the airfield! Landing ain't gonna be pretty!
Uhu!
We have no hydraulic systems, no elevator control, very little aileron control. Serious doubts of making a landing strip. Needs intense.
No nie, no ja mam póki co na razie podążać za nim.
Roger, November 9 Charlie Echo. You lost your manual flight control systems. Pull your flaps.
Czekać, aż wyląduje. I tyle. O, auto, ja cię...
Run! You better be working! Okay, this guy's going down any minute.
Good. Let's hope you don't take out some poor farmer while he's at it.
Only thing they farm out here is methamphetamine.
Ah, Trevor Phillips country.
<laughs>
God, I miss it out here! You gotta come visit sometime.
Yeah, you know what? I'm good.
Odpuść.
Losing altitude rapidly. I'm going to have to bring it down in dirt. God help us.
No ląduj, panie, kurde.
Roger, November 9 Charlie Echo. What is your status? God help us.
Oj, oj, oj. Panie, wykrzacza się już pan. O Jezu. Dobra.
They're in the dirt!
Good. Get the files, and if the cousin made it, take him out.
Sure thing, but seriously, bro, coming all the way out here, we gotta get paid.
O Jezu, 30 FPS-ów.
Just do the job. I'll get this paid down the road.
Dobra.
Call the cops. I'm working with the government. If the
Co? Dobra, mamy to. Masz pan te dokumenty? Są. O kurde. Ja się zjarały.
T, how'd it go?
<coughs> Fine, just fine. I got the files. I'll take them to Madrazo and explain the human cost of this errand.
Oh, take it easy, man. Listen to me. We'll talk about that later. I want you to just drop off the files. I gotta get rid of this rifle, then we'll talk.
<laughs> Nie sądzę, żeby on na spokojnie to ten... Aha, czyli ja teraz jadę ten... Pozbyć się autał. Autał. <laughs> Brum, brum. No i co ja mam z nim? Opuść teren? Ale co, a z autem czy bez auta? No chyba z autem. To nie ja, to ja tylko jadę, ja wycieczkę mam. A zniszcz furgonetkę. A mogę w takim miejscu? Pod krzaczkiem? Ciekawe, czy mam jakieś te przylep... Będzie to dało radę? Da to radę w ogóle? Zjoro się to auto? Ciekawe. Ja muszę to zobaczyć. Bo ja nie uwierzę. Leci, leci. Bum? Czy nie? <laughs> Dlaczego? No i co? I nie wybuchło mi? Co jest, kurde? Nie no, gdzie jest bak? W boku powinien być, no nie? Ale ja go... Jak ja mam furgonetkę zniszczyć, co? Zaraz policja się odezwie. Ja wiem, najlepiej no jeździć i rozwalić ją tak w taki sposób. W ogóle już tam kapie coś. Jak to nic nie daje. O, pali się. Pal się. Bo my chcemy boom. Jakbym miała jakiś granatnik, no to ten... Nie mam granatnika. A teraz dymaj <laughs> na nogach.
Tylko się nie podpal, chłopie. Halo, ja jestem, zgubiłam się. Nie wiem, gdzie wylądowałam. Nikt nie jedzie? Jasne, że nie. O, tam jeżdżą. Stój. <gasps> On tu jedzie, on tu jedzie. Ty, piękne
What?
There's been a change of plans.
autko miody.
You don't need to come to the ranch. Meet me at Stoner Cement Works, a little up Sonora Road from there.
Ej, ładne auto jechało.
What are you doing, Trevor?
Nothing you wouldn't do.
Trevor! Trevor! Ah, I wouldn't do.
<laughs>
Somehow I don't believe that.
Kolejne auto, ale ono będzie zawracać. Stop! Panie, stop, dawaj to kuźwa auto.
Holy moly!
Holy moly, oh dear, o Boże.
Oh, shit.
No oh shit, dzięki za auto, pa. Jeszcze cię stuknę.
Oh, sorry about that.
<laughs> Twoim autem. Dobra, jedźmy szybko, bo Trevor coś odpindzili. <laughs> Ja się zmieści. Ojejku. Ale żem się wcisnęła. Bez stłuczki. Tak, dawajcie wszystko na październik. Ciekawe, co jeszcze się wykrzaczy w październiku, oprócz Alana Wake'a drugiego i Asasyna Miraża. Mech po prostu. A teraz w czerwcu i tak się wykrzaczy dużo gier. Również, więc... No bo w czerwcu tak. Diablo. Final Fantasy XVI. Nie wiem, jeszcze coś pewnie jest. Wychodzi w czerwcu. Panie, graj pan. Ciekawe, kiedy Starfield. No i w czerwcu też te pokazy będą jakieś ten... Nie pamiętam, ten Summerfest? Summerfest, jasne. Showcase jakiś tam ten. Microsoft chyba też coś. Xbox, przepraszam, nie Microsoft, bo to już dawno nie jest. Aha, miałam wam gdzieś zdjęcia czegoś poszukać i zapomniałam. Ciekawe, w którym to odcinku wam mówiłam. W którymś z GTA. Chyba wczorajszym? Zapomniałam wrzucić wam zdjęcia z chałupinki. Tak to się właśnie u mnie kończy, że ja mówię, że coś tam pokażę wam, a potem zapominam o tym, bo muszę zrenderować odcinki i... Bo to jeszcze pamiętam, jak jeszcze to był Microsoft.
Where is
Plakietki mieli Microsoft. Na E3 mam na myśli.
Komu żeś auto zarąbał?
Ah.
The fuck has happened? Why do you have his car?
Man, that piece of turd, huh? No wonder people are stabbing him in the back.
What happened?
Co?
Cheap bastard. You know, I really don't know why you mess around with people like that, Mikey. I mean, really, I don't.
Trevor!
Co on zrobił?
Answer the fucking question.
I asked for a fair day's pay after a fair day's work. Then he kind of got a little angry. So I admit, I kind of got a little angry.
Ty? Aha, sprzątnął go, co?
Did you kill him? What kind of fucking animal do you take me for? No, I didn't kill him.
Oh, fuck.
Nie? Porwał. <laughs>
But I did kidnap his wife.
Oh, no. Oh, shit.
O, żonę mu porwał.
What the fuck did you do?
Oh, I just told you what I just did. Now, unfortunately, I think that we're gonna have to lay low for a little while while, you know, we discuss things with Martin.
I jego już teraz.
Oh, you think?
Why don't you hop in the back? All right, now, Patricia, she already called shotgun. <laughs> Now, I know a nice little place we can hang out. You know, it's a very relaxing little spot, a little getaway, a little cabin in the woods.
Swoją chałupę, co? Jezus Maria.
You know what I'm saying.
O Boże. No to pięknie, brawo. A ukończone. Aha, oni sami jadą, dobra. Pięknie po prostu, zajebiście. Nie no, myślałam, że go sprzątną, bo... Halo.
Come on. Come on.
Ciopuś! Jo, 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 taki słodziaczek. Mogę ten? Nie mogę go pogłaskać. Ja chcę Ciopusia pogłaskać. Jak to się robiło? Piłeczką można rzucać. On w ogóle w auto mi wejdzie? <laughs>
Yo, get in, Chop.
Wsiądzie mi? Wsiądzie mi. Trzeba go zawieźć do chałupki. O, jaki słodziak. Jaki słodziak. Ciopuś, jedziesz do chałupki, nie ma to tamto, nie pyskuj i tyle. <laughs> To cię odwieźć do chałupinki. O, jaki copuś. Nic nie poradzę, kocham zwierzęta. Akurat. Pieski, kotki.
Gizmo Samantha. Nie, to nie jest jedno zwierzę. <laughs> To są dwa. Samantha to jest piesek, a <clears throat> no tak, no chyba tak powinno się powiedzieć. A Gizmo kot. Gizmo znacie. Dobra, zostań tu.
Another big ass mess on my property? Chop, I gotta train you to shit on the neighbor's yard.
<laughs> Sąsiadów.
Go home, Chop.
Powinien zostać. Znaczy już zawiozłam go w ogóle do domu, zacznijmy od tego. Co tu mamy? Devina mamy. Dobra, wiecie co, skończymy sobie tu odcinek, w następnym ogarniemy tego Devina, a potem widzę, że mam ten od Trevora to jest. I rzeźnie mamy i ten, więc no zobaczymy. Dobrze, no nic. Aha, nie można ich przełączyć teraz, no dobra. No nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach, było mi bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my jutro słyszymy się w kolejnym odcinku z GTA 5. Dzięki, cześć!